tak, potrzebowałam odpowiedniego momentu i odpowiedniego mentora. Bez ciebie bym tego nie zrobiła. Dalej bym się błąkała, tak?
Ojej.
Więc zdecydowanie dlatego naprawdę jestem Ci bardzo wdzięczna i z wielką radością będę rekomendować mastermind i jakby pracę z Tobą, dlatego że trafiasz do serc ludzkich z taką praktyczną wiedzą, takiej, której niestety, która nie spada z nieba, a teraz w internecie naprawdę porobiło się tak strasznie dużo tych różnych doradców, więc można dostać oczopląsu od tego wszystkiego i potrzebny jest ktoś, kto to wszystko uporządkuje, ale też da do zrozumienia, że to nie chodzi o to teraz, żeby robić skok kwantowy i zmieniać, w ogóle przewalać swoje życie 360 stopni, tylko krok po kroku je harmonizować w zgodzie właśnie ze swoim ciałem, ze swoim duchem, no i w zgodzie z tym, że jesteśmy kobietami, bo to też jest bardzo ważne, nie?
O,